Dla wielu ludzi wyprawa w góry to przełamywanie własnych słabości. Samo związanie się liną z drugim człowiekiem świadczy o tym, że bardzo mu ufamy. W chorobie taką osobą, która Ci pomoże i której możesz zaufać, jest lekarz. Jest też ogromny postęp medycyny. Natomiast musisz pamiętać, że to Ty będziesz podejmować każdego dnia kolejny krok i to Ty musisz się wspinać na szczyt. Pamiętaj jednak o jednym, nawet niepozorni ludzie mogą osiągnąć dużo więcej niż zawodowi sportowcy. Do moich wypraw przygotowuję się bardzo często pod kątem mentalnym. Tam nie ma określonych reguł gry. Muszę wejść w żywioł i muszę działać tak, jak działa natura. Muszę się też nauczyć odczytywać sygnały, które wysyła mi natura. Do tego bardzo często dochodzi zwykły strach, ale też zmęczenie. Wiem, ja mam łatwiej, bo jest to mój wybór, natomiast Twoja droga jest trudniejsza. Pamiętaj jednak, że masz ludzi wokół siebie, masz lekarzy, masz osoby bliskie, które chcą Ci pomóc. Im więcej dowiesz się o wyzwaniu, które Cię czeka, tym lepiej możesz się do niego przygotować. Poszerzaj HERyzonty. Kinga Baranowska.